Cześć, dzisiaj zrobimy sobie kartkę okiennicę. Będzie to kartka dziecięca z okazji przyjścia na świat chłopczyka. I wykorzystam kolekcję od Craft O'Clock Witaj chłopczyku. Będę korzystała z dużego zestawu papierów, konkretnie z tego arkusza, zarówno z tych niebieskich desek, jak i tutaj z tej odwrotności tego arkusza i tutaj z tego kawałka z tym misiem do oklejenia środka. I tutaj mam już wszystko właśnie poprzecinane. To pójdzie do środka. A tutaj na zewnątrz i do tyłu. No i tutaj na drugi panel przygotowałam sobie też docięty arkusz. Ten panel ma 12, biały ma 12,5 na 12,5, a ten jest 3 mm mniejszy. Są dwa kawałki, ponieważ drugą stronę też chcę okleić, żeby nie było białe po otwarciu kartki. No oczywiście będzie nam potrzebna baza. Moja baza ma wymiar, tutaj ma 11 cali na 5,5 cala i zrobiłam ją w ten sposób, że zbigowałam z jednej strony 2,3 cala i z drugiej strony też 2,3 cala. No i po środku zostaje mi 5,5 cala. Czyli to jest taki w miarę standardowy rozmiar 14 na 14. Oczywiście możecie sobie taką bazę zrobić w centymetrach, czyli tutaj bierzecie 28 cm na 14 i z każdej strony, z tej i z tej strony bigujecie po 7 cm. No i powstaje taka baza.
Mam jeszcze tutaj przygotowane elementy do wycięcia i bloczek papierów od Lemoncraft Baby Bloom. I tutaj będę chciała wykorzystać napisy. Albo witaj na świecie, albo witaj maluszku. Tutaj są różnej czcionki napisy, także coś na pewno wybiorę. Mam przygotowany jeszcze tusz, taki w niebieskim właśnie kolorze i kilka tekturek. Tutaj mam takie listeczki i tutaj gdzieś jeszcze napoczęty taki zestaw. Tutaj taka rameczka albo taka rameczka, to jest shaker, ale ja będę chciała zrobić właśnie ramkę jako takie tło dla tej mojej całej kompozycji. Kartka będzie do koperty, także ona nie może być jakaś mocno wystająca, bo chcemy, żeby jednak się zmieściła do koperty, także nie będzie tutaj żadnych kwiatów z foamiranu ani z papieru. Będą tylko właśnie wycinanki, no i którąś z tych tekturek będę chciała użyć. Mam jeszcze tutaj takiego konika na biegunach. No i taki zestaw, który był dodatkiem, jak się kupowało właśnie papiery od Craft O'Clock w przedsprzedaży. I zobaczę, może też coś mi tutaj podpasuje. Oczywiście będzie potrzebny klej. O, jeszcze przygotowałam sobie sznureczek, bo nie wiem, czy to moją kartkę będę wiązała właśnie na sznurek, czy jednak użyję magnesów. To jeszcze nie jestem do końca zdecydowana, także jeżeli użyję magnesów, to jeszcze pojawią się magnesy. I tutaj mam glossy accent, bo możliwe, że tą tekturkę, którą wybiorę, to nie dość, że pomaluję tutaj tym tuszem niebieskim, to jeszcze pokryję tym glossy accent, żeby ona się troszkę błyszczała. Także myślę, że jeżeli chodzi o materiały, to jest wszystko. Jeżeli coś będzie mi brakować, coś będę dodawała, to na pewno zobaczycie to na filmiku. Także bierzemy się do pracy.